Siemaneczko, ja jestem MrIluzjonista i to jest już drugi odcinek triki karciane z wyjaśnieniami. Z wyjaśnieniami. Ho! I patrzcie, to jest jakaś prosta sztuczka, bardzo efektowna, mi się strasznie podoba. Prosimy widza o wybranie dowolnej karty. Łopsik. Tu mi się król zaplątał. To jest nieważne. I powiedzmy, niech to będzie ta. To nie ma naprawdę znaczenia, jaka to jest. Przyglądajcie się jej. Wsadzamy ją mniej więcej w środek talii. Albo byle gdzie. I patrzcie. Wezmę z góry dwie pomocnicze karty. Jak widzicie, jest to ósemka i piątka. Kier. Wystarczy jedno puknięcie w kartę. Wszystkie karty są odwrócone. Wszystkie? Nie do końca. Wszystkie oprócz jednej karty. Zaraz ją znajdziemy. Wszystkie oprócz jednej karty, czyli waszej karty. Zapraszam do wytłumaczenia. Na samym początku karty trzeba się troszeczkę przygotować. Czekajcie, mi tu jedna karta chyba została. No nie. Trzeba wziąć, patrzcie, bierzecie trzy ostatnie karty i przekładacie je tak. I to mniej więcej wygląda tak. Te trzy pierwsze karty są normalnie. I zobaczcie, prosicie normalnie widza o wybranie karty. To nieważne jaka jest. Powiedzmy ta. I gdy on się przygląda tej karcie, mówicie, żeby się dokładnie jej przyjrzał. Wy zamieniacie talię na drugą stronę. Prosicie, żeby gdzieś włożył. To też nie ma znaczenia. Powiedzmy tu. I zobaczcie. Bierzemy dwie pierwsze karty, tak dla efektu. Do... Nieważne jakie to są karty. I wykonujemy jakiś magiczny gest, czy pukanie w karty. I magicznym sposobem wszystkie karty są zamienione. Oprócz tej jednej, o tej karty. Bardzo fajna, prosta sztuczka. Tutaj należy zapamiętać, że jeszcze ta trzecia jest karta i ją nie wolno pokazywać, bo spalicie. Trzeba mniej więcej tak, żeby była zasłonięta. I to chyba na koniec. Na koniec. To tyle. Ja się z wami żegnam. I nie pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli wam się podobało. A jeżeli nie, to spadajcie na sztof. Siemanko.